Dzień dobry. Dzisiaj wam pokażę mój nowy zestaw Świnka Peppa.
Otwieramy. Pomóc ci troszeczkę.
Oto i one.
No i kto tutaj jest?
Mama świnka,
Mhm.
tata świnka,
Czyli George, nie? Tak, nie? Dzień dobry!
George
Dzień dobry!
i Peppa.
Jestem tatą świnką.
Zaczynamy naszą historię.
Tutaj jest jeszcze domek do wyciągnięcia. Wyciągnij. Opa, wyciągnęliśmy. Okej.
Zaczynamy więc naszą historię.
Dobra, czekaj.
Dzień dobry, jestem George.
Dzień dobry, jestem tatą świnką.
O, tato, pomogę ci.
O, dziękuję, bo brzuszek mi przeszkadza, żeby wyprostować mi nóżki.
Tato, masz za duży brzuszek.
No, brzuszek mi urósł, jak skończyłem 30. To wtedy każdy mężczyzna dostaje takiego ekstra przyjaciela. Czyli taki brzuszek mu rośnie. A że ja już mam 35 lat, no to muszę mieć brzuszek, prawda? O, jest i moja piękna dama, czyli mama świnka.
O, tatusiu.
O, morsko, że dam ci buziaczka.
Ej, a w ogóle możemy wyjść na dwór.
No jasne, możemy wyjść. Ale jest takie zimno na dworzu, że ja nie wiem, czy my to dobrze robimy, że wychodzimy.
Tatusiu, nie wychodź, mama źle zrobiła.
Ja sobie siądę w fotelu. O, jak dobrze sobie siąść w fotelu.
Nie idziesz?
Nie, zostanę, bo jestem zmęczony po pracy, się zmęczyłem, troszkę sobie odpocznę.
Nie, tata nie idzie. Nie, tata nie idzie, bo jest duży wiater, mówi. A co takiego? Jest cieplutko jak w lecie, mimo że jest, no, jesień.
Ja sobie jednak odpocznę, wiecie?
Ja sobie siądę.
O, a wy dzieci się pobawcie sobie.
To dobrze, tatusiu. Tin, ti, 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 ti.
Aaa! Na nasz dom coś spadło!
Tin, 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 tin. Ti, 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 ti.
Chodzicie po jakichś górach, czy co? Chodzicie na jakiś święty, święty krzyż chyba wchodzicie.
Nie, jesteśmy na podwórku.
I bawicie się?
Mhm.
A co się bawicie w berka?
Nie, w skakanie. O, złamałem nóżkę.
Co się stało?
Złamałem nóżkę.
Pokaż. No, ale masz jeszcze drugą, no to możesz chodzić. Nie przejmuj się, zrośnie się.
Idziemy do szpitala, mamusiu. Tak, musimy iść.
No to dobra, wsiadajmy do samochodu i jedziemy z nim.
Dam, da, da, dam, dam, da, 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 dam, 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 da, da, dam, dam. Będzie musiał leżeć chyba 2 dni.
2 dni? Będziesz leżał tutaj, George, 2 dni?
Nie, nie.
No, panie doktorze, proszę tutaj wyraz wdzięczności. Może dałoby się coś pomóc mojemu synkowi? No, może by się i dało. No to proszę zrobić tak, żeby dzisiaj był wypis. Jakieś założyć mu gipsik czy ortezę, nie wiem, co tam ma złamane. Dobrze? O, tutaj taki wyraz wdzięczności. To... O. A dzisiaj będziesz wypisany, synku. Tak więc spokojnie.
Już mi się zrosła.
Tak? No widzisz, jak wszystko pomogło. No, porozmawiałem z panem doktorem i możemy wracać do domu.
Chodź, idziemy. Dam, da, da, dam, dam, da, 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 dam, dam.
A nie chodzicie do przedszkola, dzieci kochane?
Nie, siadamy ze sobą czwórkę.
O, aż się przewróciłem.
Oj. Ale bardzo fajnie jest. Może pójdziemy wszyscy we trójkę w czwórkę, pomyliło mi się na podwórko.
No to chodźmy.
Ej, tatusiu, jeszcze siedzisz.
Nie no, już wstałem, nogi rozprostowałem. Mogę iść, mogę przenosić góry.
Wow! Wow!
Gdzie wy wpadliście?
Wow!
Co mnie porywa? Ła, jakieś tornado! Wpadłem tutaj, no, za domem jakieś, co nie wiem, plastiki.
Ej, co tu się dzieje?
Nie wiem, ale nie mogę stąd wyjść.
A, ba, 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 bam, bam. Bam, bam. Musimy coś zrobić. Co się stało, Peppo? Właśnie nie wiem. Co się stało, tatusiu świnko?
Nie wiem, myślę, że był jakiś silny wiatr i nas porwał z domku i wywiał nas tu na ten wysypisko śmieci.
Fu!
No jesteśmy cali brudni, musimy iść do domku i się umyć.
Fu! No to musimy iść.
Dobra, ja już się umyłem. Teraz wasza kolej. Zdejmujcie ubranka i myjcie się szybko, bo zasmrodzicie cały dom.
Już, umyliśmy się.
Okej, myślę, że to będzie koniec tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnej serii. Pa, pa!
I stawiajcie łapki w górę na mój kanał. Antoś i tata spędzają razem czas. Dyn, dyn, dyn.